Witaj. W Tao, w taoizmie istnieje pojęcie Neidan, tłumaczone jako wewnętrzny eliksir. Kiedy układasz się do snu, znakomicie rozpoznajesz, jak śpi ci się najwygodniej, najlepiej. Wiesz, czy potrzebujesz dużych poduszeczek, czy małego jaśka. Wewnętrzny eliksir, spokojne ukołysanie. Ty wiesz, jak najlepiej ci się śpi. No chyba, że śpisz na jakiejś niewygodnej, rozkładanej wersalce i nie zadbałaś albo nie zadbałeś o swoją wygodę snu. W gruncie rzeczy na tym polega istota Neidan. Czy potrafisz zadbać o swoją wygodę? Czy potrafisz uruchomić swój wewnętrzny eliksir? Czyli odpowiedź, co jest dla mnie dobre, co jest moją naturalną skłonnością, do czego się garnę, jak lubię spać, jeść, pracować. Oczywiście w toku wychowania dostaliśmy mnóstwo wzorców i nie wszystkie one pasują do naszego wewnętrznego eliksiru. Znowu, wewnętrzny eliksir można rozpoznać dość łatwo. Coś, co ci pasuje, do czego się garniesz. Coś, co jest na zewnątrz, pasuje do tego, co jest wewnątrz. Wewnętrzny eliksir to tak jak z kawą. Kawa przepięknie pachnie, ale czy rzeczywiście ci służy? Czy pasuje do twojego układu krwionośnego, ciśnienia? Wewnętrzną właściwością i eliksirem kawy jest napar, który tak dobrze znamy. Wewnętrznym eliksirem, właściwością cynamonu jest jego charakterystyczny smak i zapach. Ale czy lubisz cynamon? Czy on ci rzeczywiście pasuje? Czy smakuje ci w potrawach? Mm, mam też syrop klonowy. Wewnętrznym eliksirem klonu jest pozyskiwany z niego syrop. Czy lubisz syrop klonowy? Czy on do ciebie pasuje? Istotą życia pszczół jest tworzenie miodu i wosku. To zajączek wykonany z wosku, który pszczoły gromadzą dlatego, żeby uszczelniać swoje ule. Innymi słowy mówiąc, wewnętrzny eliksir to jest coś, Na co potrafisz odpowiedzieć w sposób pozytywny. To jest w zgodzie ze mną. To czyni mnie spokojnym, zrównoważonym. To jest odpowiedź, jak mieszkać, żyć, spać, pracować, działać w zgodzie ze sobą i w zgodzie z własnym otoczeniem. Co mi pasuje, co jest moją wewnętrzną właściwością, dzięki której ja potrafię funkcjonować w harmonii. I od dzisiaj, kiedy kroisz jarzynę na sałatkę, albo ścielisz swoje łóżko, albo wykonujesz kilka podstawowych kroków w kierunku do drzwi, zanim wyjdziesz do swojej pracy, możesz zadać sobie pytanie, jaki jest mój wewnętrzny eliksir? Co lubię? Co mi służy? A co zostało przyjęte, dlatego że ktoś mi to wmówił, ktoś mi to zaproponował, ktoś mi to narzucił. Co jest moje? Co tak naprawdę lubię i na co moja wewnętrzna jaźń, moja mojość we mnie odpowiada pozytywnym tak. Czasami masz tę intuicję, a niekiedy ją gubisz. Czujesz, że coś ci smakuje, coś ci służy, coś powinnaś jeść, a coś innego odstawić. To samo dotyczy twoich związków, relacji z ludźmi. To samo dotyczy twojej pracy. W gruncie rzeczy to wiesz. Nie powinnam się z nim kolegować. Powinienem się zdystansować do tej sprawy i do tej sytuacji. To mi nie służy. Ale bardzo często zagłuszamy ten głos. Neidan mówi, kiedy uruchomisz sobie swój wewnętrzny eliksir, to tak jak w naturze drzewa i zwierzęta idą w te miejsca, jedzą te rośliny, szukają tych dróg, które są ich drogami.